Witamy w studiu treningowym Elite Zone. E, dzisiaj prezentujemy trening z użyciem Battle Ropes. Battle Ropes to prosty, a zarazem nietypowy e, sprzęt treningowy. Jak widać, jest to lina zbliżona do liny okrętowej. E, za pomocą tego przyrządu można świetnie trenować wytrzymałość, kondycję, jak również wzmacniać e, mięśnie obręczy barkowej, mięśnie przedramion, a także mięśnie głębokie tułowia.